Zastanawiasz się, jaką strategię przyjąć, jeśli chodzi o social media w sklepie internetowym, jak powinno z punktu strategicznego wyglądać prowadzenie mediów społecznościowych właśnie w e-commerce? Właśnie o tym będę mówił w 45. odcinku Strategicznych Piątków. Pokazuję tutaj, w jaki sposób działać strategicznie i efektywnie w obszarze marketingu. Zaczynamy! Ze sklepem internetowym. I chciałbym zacząć od podziału postów, komunikacji na dwie główne linie, czyli na budowanie marki i generowanie sprzedaży. Bo to są moim zdaniem dwa główne cele z poziomu strategicznego, które stoją przed sklepem internetowym, czyli z jednej strony jest ta sprzedaż, o której na pewno wiesz, która teraz też jest jakby, z którą też teraz działasz w mediach społecznościowych, z drugiej strony jest też marka, czyli budowanie zaufania. Sprawianie, żeby klienci do nas przychodzili już z pewnym zaufaniem i nie porównywali cen aż tak bardzo w stosunku do konkurencji, bo to jest w wielu przypadkach bardzo duży problem e-commerce'ów, że ci klienci kupują ceną, a nie kupują z racji tego, że chcą u kogoś kupić, bo ufają temu sklepowi, bo ten sklep zbudował markę w umyśle danego klienta. Więc moim zdaniem gra strategiczna rozgrywa się o te dwie rzeczy, czyli o zaufanie i sprzedaż. I teraz co z tym zaufaniem? Jak do tego podejść? Jak w social media można to zaufanie wzbudzać? Pierwsza rzecz to RTBs-y, Reason to Believe. Czyli musisz się zastanowić, w jaki sposób udowodnić wartość swojego sklepu klientowi. Po pierwsze, oczywiście trzeba tę wartość zdefiniować. Ja mówiłem o tym w jednym z poprzednich odcinków, jeszcze grudniowych, więc możesz się cofnąć do jednego z poprzednich odcinków i zobaczyć, jak tam opowiadam o budowaniu marki. Tutaj mówię o RTBs-ach, czyli o publikowaniu tego też w social mediach, o promowaniu tego też poprzez płatne reklamy, poprzez docieranie szersze do odbiorców niż to, które zostanie wygenerowane organicznie na Twoim profilu. Reason to Believe, bardzo mocna, fajna rzecz. Rzecz druga to wyróżniki. O tym też bardzo mocno mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, czyli trzeba znaleźć w moim odczuciu taki wyróżnik, który będzie mocno pozycjonował Ciebie jako sklep jakiś konkretny z czymś konkretnym i będzie to się wyróżniać mocno od konkurencji, bo wtedy też klienci nie będą porównywać ceny, no bo w swojej percepcji będą mieli to, że jeśli chcą kupić coś, no to ten sklep ma to najlepsze. I to właśnie trzeba mocno eksponować też w social media, jeśli już to zdefiniujemy, czyli wyróżniki poparte też tymi RTBs-ami, czyli mówimy, że mamy coś najlepsze, że w czymś się wyróżniamy i trzeba to udowodnić, nie wiem, opiniami klientów, pokazaniem produkcji, pokazaniem, nie wiem, efektu końcowego, jaki daje ten produkt i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest w RTBs-ach, wyróżniki też są ważne i trzecia ważna rzecz to produkt w użyciu.
Pokazanie, jak ten produkt działa. Jeśli to jest ubranie na przykład, to pokazanie, jak on wygląda. Czy to na modelu, czy na, nie wiem, na jakimś kliencie, który zrobi fajne zdjęcie. Jeśli to jest jakiś produkt, z którym coś trzeba zrobić, nie wiem, cement na przykład, no to pokazanie, jak wygląda, nie wiem, kładzenie tego cementu i tak dalej, i tak dalej. Pokazanie w użyciu, jak ten produkt wygląda, też buduje mocno zaufanie, bo nie każdy sklep internetowy w swoim opisie produktu to jedno, ale w social mediach to drugie, publikuje, w jaki sposób ten produkt wygląda w użyciu, więc to może być Twoja mocna przewaga w social media. I jak mamy zaufanie, to potem mamy też sprzedaż. I pomiędzy zaufaniem a sprzedażą, czyli tutaj, żeby przeskoczyć od zaufania do sprzedaży, żeby wzbudzić to zaufanie i żeby wzbudzić chęć sprzedaży, jest jedna bardzo ważna rzecz, którą określa się bardzo często mianem barier percepcyjnych, czyli co dzisiaj stanowi o tym, że klient jeszcze u nas nie kupuje, co go powstrzymuje. Ja dzielę jakby te bariery na kilka takich głównych. Jedna to jest taka wynikająca z obaw, czyli klient się czegoś boi. Boi się, że jak kupi, to stanie się coś. Czyli boi się straty tych pieniędzy tak naprawdę, które wyda na zakup u ciebie. I trzeba te obawy odkryć, zastanowić się, jak możemy je rozwiać. I to jest mocne, coś mocnego, co można komunikować w social media, co można komunikować w płatnych reklamach i co powinno też się znaleźć na stronie produktowej zdecydowanie. Rzecz kolejna to kluczowe czynniki przy zakupie. Czyli co decyduje o tym, że klient kupi u ciebie albo pójdzie do twojej konkurencji. Jakie są takie najważniejsze rzeczy, na które on patrzy przy zakupie? I wiem, że w twoich myślach na pewno jest teraz cena, ale zastanów się głębiej, co jeszcze decyduje. Na co klient patrzy przede wszystkim przy zakupie, o co być może najczęściej ciebie pyta, nie wiem, w jakichś pytaniach, na forach internetowych. Co dla klienta jest takie kluczowe przy podejmowaniu decyzji o zakupie. I to jest kolejna rzecz, którą warto komunikować przy sprzedaży, którą warto pokazywać, odkrywać, tłumaczyć klientowi. Bardzo ważna rzecz. Rzecz trzecia to przesłanki zakupowe. I to też warto publikować pod kątem sprzedaży. Tu już mniej chodzi o bariery percepcyjne, bardziej stricte o sprzedaż. Czyli przy sprzedaży, przy promowaniu i przy publikowaniu postów takich typowo, które mają zachęcać do przejścia na sklep i zakupu, warto zastanowić się, jakie są przesłanki zakupowe, w jakich momentach swojego życia klient dochodzi do decyzji, że ja potrzebuję tego produktu, że ja to chcę kupić. Jakie są takie momenty? Jeśli odkryjesz, co jest takim bodźcem do tego, że klient wyczuwa potrzebę, to to jest właśnie to, co powinieneś komunikować, co powinnaś komunikować w swoich social mediach i też w płatnych reklamach.
I to są takie trzy dla mnie główne rzeczy. I teraz jak mamy to, to bardzo ważna rzecz przy social media w e-commerce i nie tylko e-commerce, to dystrybucja. Czyli jeśli publikujesz posty na swoim Facebooku, Instagramie, TikToku czy gdziekolwiek indziej, to zadbaj o dystrybucję, bo zazwyczaj bardzo często jest niestety tak, że przy social media skupiamy się na tym, żeby ten content tworzyć, żeby go wrzucać, mówiąc kolokwialnie, na tego Facebooka, na Instagrama, a zapominamy trochę o dystrybucji, czyli o tym, żeby dużo osób to zobaczyło, bo się napracowaliśmy, żeby wytworzyć ten content, więc trochę bez sensu będzie, jeśli on dotrze do wąskiej grupy osób, więc bardzo ważną rzeczą jest zdecydowanie dystrybucja. I teraz ja rozkładam przy sklepach internetowych to zazwyczaj tak, że zaufanie to 70%, sprzedaż to 30% budżetu reklamowego. Tak mniej więcej się to rozkłada. Jeśli marka jest bardziej rozpoznawalna, można trochę więcej dać na sprzedaż. Jeśli dopiero zaczynamy, to nawet czasem trochę więcej dajemy na zaufanie. Wiadomo, że jest tak, że z tych postów dotyczących budowania zaufania część ludzi kupuje. To nie jest tak, że kupują tylko ze sprzedaży. Wiadomo też, że z postów sprzedażowych też w jakiś sposób budujemy zaufanie. Ale chodzi mi tutaj o ten podział, który ja przedstawiłem, o ten podział, co jest głównym celem danej publikacji. Zaufanie 70%, sprzedaż 30%, ja to tak rozkładam. I teraz jeśli chodzi o zaufanie, to głównymi kanałami promocji, które ja wykorzystuję, to przy zaufaniu jest Facebook Ads, TikTok Ads, influencerzy i YouTube Ads, czyli takie media, w których ja mogę stargetować w jakiś sposób moich klientów, do nich dotrzeć i tam budować zaufanie. Przy sprzedaży dużo lepiej wykorzystuję, jakby działa po prostu Facebook Ads, TikTok Ads i Google Ads. Czyli te systemy, gdzie fajnie działa remarketing. Zauważ, że odpadł YouTube i odpadli influencerzy. Ja influencerów w większości przypadków traktuję też jako źródło budowania zaufania, czyli zależy mi na zaangażowaniu, jakie wzbudzają pod tym postem. Sprawdzam też oczywiście sprzedaż, bo to jest dla moich klientów bardzo istotne, ale zawsze mówię, że influencer ma za zadanie sprawić, żeby ktoś przeszedł na stronę sklepu, bo my potem remarketingiem już dużo możemy też zdziałać. Więc Facebook, TikTok, Google to pod sprzedaż są najfajniejsze kanały. Google Ads pojawia się też przy sprzedaży, no bo reklamy w wyszukiwarce, reklamy produktowe są średnio ukierunkowane na budowanie zaufania. To musisz rozegrać gdzie indziej. To się nie zrobi przez adsy w Google. To bym traktował stricte jako kanał sprzedażowy. I tak właśnie widzę strategię social media dla e-commerce. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, jeżeli coś Tobie przyniósł, coś Tobie dał, gdzieś Ciebie pchnął, zachęcam Ciebie do subskrypcji. Ja co tydzień publikuję tutaj Takie odcinki, w których dzielę się swoją praktyczną wiedzą ze współpracy z klientami, więc mam nadzieję, że widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Pamiętaj też o wcześniejszych odcinkach. Wszystkie grudniowe moje odcinki dotyczyły e-commerce'u, więc jeżeli trafiłeś dopiero na ten, to warto też przejrzeć te wcześniejsze, żeby dowiedzieć się, co jeszcze możesz wprowadzić w swoim e-commerce, żeby po prostu generować więcej przychodów. Trzymam mocno za Ciebie kciuki, efektywności życzę, do zobaczenia, cześć!